Siemka, dzisiaj mam dla Was ulubieńców maja. I to w sumie nie będą tylko ulubieńcy maja, ale po prostu ulubieńcy z ostatniego czasu, ponieważ w kwietniu też nie nagrywałam takich ulubieńców, albo w maju. Chyba w kwietniu też już długi czas nie nagrywałam, ponieważ nic nowego nie miałam. A że ostatnio kupiłam parę rzeczy przede wszystkim na tej promocji w Rossmannie, no to parę rzeczy się tutaj pojawiło. I może zaczniemy najpierw od pielęgnacji, bo tutaj mam do, Wam do pokazania w sumie rzeczy do włosów plus jedną rzecz do twarzy. I do włosów szampon z Dove, to jest Oxygen Moisture, ja już Wam o nim mówiłam parę razy i naprawdę bardzo go lubię i myślę, że będę do niego wracać. Porównałabym go do tego szamponu z Balei głęboko oczyszczającego, ale jednak on jest delikatniejszy, więc to jest na pewno na plus, ponieważ tamten naprawdę jest mocno, mocny, bardzo mocny. Ten jest troszeczkę delikatniejszy, dlatego tego, tego mogę po prostu używać częściej, a od czasu do czasu, raz na dwa tygodnie umyję sobie włosy tamtym szamponem i jest idealnie. I kolejna rzecz do włosów, która w tym miesiącu zawładnęła właśnie moimi włosami, to jest Seboradin Balsam Kuracja do włosów suchych, zniszczonych farbowaniem i modelowaniem. I tutaj jest, to on jest z, z żeńszeniem naturalnym, na, plus naturalnym ekstraktem z czarnej rzodkwi. Ten właśnie balsam polecała mi jakiś czas temu missus Melevis. Pozdrawiam. I właśnie postanowiłam go kupić, był na promocji za dwadzieścia złotych. No i go włożyłam do pudełka z rzeczami do włosów. Nic z tym więcej już nie robiłam. I ostatnio właśnie tam sprzątałam i chciałam po prostu coś nowego i przypomniało mi się właśnie o tym balsamie. No i właśnie go wyjęłam i zaczęłam go używać. Można go używać i na włosy, i na skórę głowy, co ja właśnie robię. I muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona. Bardzo podoba mi się, jak wyglądają moje włosy. One są podobne, mają, dalej mają podobną strukturę, no bo strukturę raczej ciężko jest zmienić, ale one są bardziej miękkie i takie bardziej, po prostu czuć, że są bardziej nawilżone. I to właśnie mi się podoba. Używałam też z to, tą odżywkę, którą mi polecałyście, czyli oil, dry oil i nie, nie pasuje mi. Dokładnie robi to samo, co wszystkie inne odżywki, czyli nic. A potem, kiedy to używam, właśnie coś widać. Tutaj jest napisane, że wystarczy to trzymać chyba tylko na trzy minuty, trzy pięć minut. Ja trzymam to troszeczkę dłużej, po prostu wstaję, myję włosy i wtedy jem śniadanie i dopiero kiedy zjem śniadanie, to spłukuję właśnie ten balsam. Jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. I też nie wiem, czy polecałabym go kupować w normalnej cenie, no bo on chyba kosztuje wtedy około trzydzieści złotych. Ale kiedy jest na promocji w Rossmannie, w Super-Pharmie, to jak najbardziej czajcie się na tę promocję i korzystajcie. Przy okazji pewnie zapytacie się mnie, jak uzyskałam ten efekt. To po prostu tylko podkręciłam tutaj te przednie, we, przednie części włosów na lokówkę, a to reszta, wszystko to są moje naturalne. Tylko coś tutaj mi nie wyszło i teraz będę przez cały filmik to poprawiać.
O, teraz jest dobre. Dobrze chyba, nie ruszam. Kolejny ulubieniec to jest produkt do twarzy. Jeżeli śledzicie na, mnie na Instagramie, to wiecie, że byłam chora. Miałam katar, później miałam ból gardła, później miałam kasz-, kaszel, w ogóle wtedy, kiedy nie mogę być chora, byłam chora. No i musiałam sobie jakoś radzić, bo kiedy mam katar, jak kiedy każdy ma katar, po prostu nos robi się czerwony, no i nie wygląda to za fajnie. I dlatego, kiedy tylko zaczynam mieć katar, zakł-, nakładam sobie maść. Tutaj mam akurat Alantan, ale przede wszystkim używam maści z witaminą A, no ale niestety właśnie ona w trakcie używania mi się skończyła. A Alantan ma bardzo podobne działanie, tylko ma troszeczkę gorszą konsystencję. I właśnie nakładam je tutaj na te skrzydełka nosa. I przez to przez, miałam naprawdę mocny katar, zużyłam ponad trzysta chusteczek i no to wyobraźcie sobie, jakby wyglądał mój nos. Ale właśnie przez to, że używam to, praktycznie w ogóle nie było widać. Delikatnie schodziła mi skóra właśnie tutaj z tego miejsca, ale nie był on czerwony i naprawdę byłam zawsze, kiedy uży-, mam katar, zawsze używam tych maści. Kiedy siedzę w domu, kiedy śpię, cały czas, no oczywiście poza domem nie, ale kiedy właśnie jestem w mieszkaniu, czy właśnie śpię, zawsze używam tej maści. Wszystko, jeżeli chodzi o kolor, o pielęgnację. Teraz przejdziemy do kolorówki, wezmę sobie te rzeczy i zaraz będziemy opowiadać. Dobra, to zaczniemy najpierw od makijażu i od samego początku, czyli od podkładu. W tym miesiącu moim ulubieńcem był L'oreal True Match w kolorze N jeden, to jest najjaśniejszy kolor, ale jak możecie zobaczyć, tubka troszeczkę różni się od tej europejskiej wersji, ponieważ to jest wersja amerykańska. Ja tutaj mówię właśnie o wersji amerykańskiej, nie europejskiej, ponieważ wersję europejską też mam, ale oddałam ją mojej mamie, ponieważ kolor najjaśniejszy jest dla mnie za ciemny. To jest N jeden, czyli najjaśniejszy w wersji amerykańskiej i ona jest dużo jaśniejsza właśnie od tej europejskiej. Dlatego jeżeli mm, macie problem z doborem podkładów w drogeriach, no to niestety, ja też mam taki problem. E, zobaczcie sobie po prostu w internecie, poszukajcie. Ja, ją, ja akurat ten podkład mam ze strony e zebra kropka p l, no ale na pewno na innych stronach też one będą, więc wystarczy sobie poszukać. Bardzo fajny podkład, naturalne krycie, nie widać go na twarzy, kiedy nałożymy minimalną em, warstwę. E, ja nakładam oczywiście zawsze podkład Beauty Blenderem, więc to też pozwala mi uzyskać bardziej naturalny efekt. Ona, on, ja nie powiedziałam, bo zawsze kojarzył mi się True Match, yy, kojarzył mi się z takim podkładem kryjącym i dosyć takim ciężkim. Ale nie, on nie jest tak mocno kryjący. Ja bym powiedziała, że to jest małe do średniego krycia. Jeżeli nałożycie więcej, to okej, będzie to większe krycie, ale dla mnie to jest przede wszystkim podkład na co dzień, dlatego właśnie nie nakładam go dużo. Mam go dzisiaj też na twarzy, jak i przez wszystkie inne filmy, ponieważ nie mam teraz innego podkładu. No i jestem z niego zadowolona. Mówię, że nie mam teraz innego podkładu, ponieważ używałam przez cały czas tego Givenchy Tone Couture w kolorze Elegant Porcelain. I ja jestem z niego bardzo zadowolona, ma bardzo fajną konsystencję, fajnie się sprawdza, on jest trochę On jest, powiedziałabym, że on jest podobny do Y S L Tone Touche Éclat, ale jest bardziej przeznaczony dla osób z cerą normalną, mieszaną i tłustą, ponieważ cery suche, ja nie czuję się z nim komfortowo na twarzy, dlatego że czuję, że on mnie... Po prostu ja lubię mieć taki efekt klejącej się twarzy, e, kiedy czuję, że coś jest na tej twarzy, ale takiego właśnie bardziej nawilżającego. On zostawia taki matowy efekt na twarzy, więc już niepotrzebny jest puder. Też jest to plusem, no ale ja jednak wolę takie bardziej, wiecie. Teraz się nie kleję. O nie, tu się kleje delikatnie. Więc on tak delikatnie czuć, że on jest. Em, ale właśnie mowa teraz o tym podkładzie. On jest dla mnie niestety za ciemny. Użyłam go dziesięć razy, może na dwa, dwa tygodnie go używałam. Niestety on jest dla mnie za ciemny, dlatego jeżeli któraś z Was chciałaby go ode mnie odkupić, oczywiście w niższej cenie niż w Sephorze, e, to napiszcie do mnie proszę na fejsie, e, i wtedy się dogadamy z ceną, bo szkoda, żeby się zmarnował, a nie będzie on też dla mnie odpowiedni latem, dlatego że ja się nie opalam. E, stosuję filtr pięćdziesiąt, więc raczej no, nie opalę się. Dlatego jeżeli, e, Wy jesteście odrobinę ciemniejsze ode mnie, e, no to piszcie w komciach. Znaczy nie, piszcie na fejsie. E, ok, więc teraz już, już mamy podkłady za sobą, teraz e, tusz do rzęs może. Nie, cienie, aha, mam cień jeden. To jest cień Makeup Revolution Pure Pigment w kolorze Affluent. E, I to jest e, pigment, który już jakiś czas temu kupiłam i właśnie jakoś zapomniałam o nim, no i ostatnio zaczęłam go używać, mam go dzisiaj na powiekach. I to jest taki, i takie intensywne złoto. Ja nakładałam go dzisiaj e, pędzlem syntetycznym z... Spsikałam go jeszcze wodą termalną, żeby uzyskać taką jakby taflę i faktycznie da się uzyskać em, tym cieniem taką taflę. Więc jeżeli podoba Wam się to, co mam na oczach, nie wiem, czy to zobaczycie, ale nagrywałam też dla Was film z moimi ulubionymi połączeniami em, ust, pomadek, konturówek i tak dalej, to tam będzie bliżej, więc pewnie zobaczycie wtedy z bliska. E, I naprawdę świetny pigment, on kosztuje pięć złotych, więc naprawdę to, ta cena jest chyba już wystarczająco przekonująca. Ok, i teraz coś do oczu. E, to jest ten zestaw, czyli pewnie się domyślacie, e, domyślaliście, domyślałyście, i to jest Eveline Advanced Volume i L'oreal Volume Milion Lashes So Couture. E, to jest odżywka do rzęs, którą możecie używać nie tylko pod tusz do rzęs, ale ja tak robię, e, ponieważ ona, dzięki niej ten tusz jest jeszcze bardziej, to znaczy ten efekt po tym tuszu jest jeszcze taki bardziej wow. E, ona po prostu delikatnie jeszcze wydłuża i też pogrubia te rzęsy. Em, I robię to tak, że po prostu nakładam tą, tą odżywkę, czekam aż chwilę, aż ona wyschnie, no i wtedy nakładam tyle warstw tego tuszu, ile chcę, żeby uzyskać właśnie ten pożądany efekt. Świetny, świetny zestaw. I sam tusz też jest rewelacyjny, nic się z nim nie dzieje w ciągu dnia. Wieczorem wygląda dokładnie tak samo, jak wyglądał rano, nie osypuje się. Jeżeli chodzi o zmywanie, ok, troszeczkę ciężej się zmywa, ale ja jakoś bardzo nie narzekam, po prostu dłużej przytrzymam sobie wacik z płynem micelarnym i wszystko schodzi bardzo ładnie. I teraz usta i pewnie się domyślacie, co Wam pokażę.
To jest, ym, one naprawdę są świetne. To jest Lovely Extra Lasting w numerze jeden i dwa. E, dzisiaj mam na sobie numer dwa. E, I naprawdę one są świetne. Bardzo ładnie wyglądają na ustach, długo się utrzymują. E, schodzą w taki sposób, że one się zaczynają tak delikatnie rolować, ale nie jest to aż tak bardzo widoczne jak ym, przy tych y, lakierze w płynie z Makeup Revolution. E, naprawdę rewelacyjne. Nie są drogie, bo kosztują chyba tylko osiem złotych. Jest jeszcze kolor czerwony e, i okej, trochę wysuszają usta, no ale każda matowa pomadka to robi, bo one są właśnie matowe. Poza tym nie mam im, im nic do zarzucenia, są naprawdę świetne i bardzo, bardzo je lubię. I teraz lakiery jeszcze chcę Wam pokazać dwa. Pierwszy jest taki typowo wiosenno-letni, to jest My Secret Nail Polish w kolorze dwieście siedem Lavender. Ja nie powiedziałam... Aaa! Czy ja zawsze muszę to robić? Aż mi się zrobiło gorąco. To jest, nie powiedziałam, że to jest do końca taka w stu procentach lawenda, bo to jest delikatnie bardziej fioletowy yy, i naprawdę świetnie wygląda na paznokciach, bardzo ładnie yy, się trzyma, fajnie się nakłada, nic się z nim nie dzieje, naprawdę jest yy, super. No i ten kolor jest naprawdę bardzo ładny i w sumie ciężko chyba spotkać takie kolory, taki idealny, pastelowy, lawendowy, fioletowy kolor. A drugi kolor, który naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona tym lakierem, to jest Miss Sporty Lasting Color Maxi, Maxi Brush w numerku pięćset czterdzieści osiem. Bardzo mi się on podoba, kiedy mam y, taki kształt, nawet troszeczkę bardziej y, ostre y, i na całych paznokciach. Naprawdę wygląda przecudownie, świetnie, tak schludnie, y, elegancko, ale jednak ciekawie, bo to nie jest ani biały, ani typowo szary, ani czarny, ani czerwony. Y, naprawdę, <clears throat> jeżeli szukacie jakiegoś nowego, fajnego lakieru, to koniecznie zainteresujcie się tym albo tym. Y, I to jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie mi standardowo znać, jacy są wasi, jacy byli wasi ulubieńcy w tym miesiącu. E, I czy jeszcze coś chciałam powiedzieć? Chyba nie. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ach! Wiem, co chciałam powiedzieć. Dzisiaj sobie wchodzę na YouTube'a i patrzę, a tam pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Bardzo się cieszę i w ogóle właśnie przy okazji chciałam Wam bardzo podziękować. Chcę nakręcić taki specjalny film właśnie z tej okazji, ale nie sądziłam, że to będzie tak szybko, że tak szybko wybije mi właśnie liczba pięćdziesięciu tysięcy, więc chwileczkę będziecie musiały na ten film poczekać. Myślałam już o nim dosyć długo, więc chciałabym jednak, go jednak zrobić. Ale oczywiście dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście ze mną już od x lat tutaj na YouTubie. Wydaje mi się, że to są już cztery lata, więc to jest naprawdę bardzo długo. Za to właśnie bardzo Wam dziękuję za każdy komentarz, za każdy like, za każde wyświetlenie. Bardzo Wam dziękuję, że ze mną jesteście. Nie chcę więcej mówić, bo zaraz będę płakać, ale naprawdę bardzo się cieszę. Dobra, już nie chcę. Bardzo się po prostu cieszę, że No i widzicie, widzicie, co wy mnie robicie? Boże, tłuszcz mi się zaraz rozmarzy. Dobra, ale nie, ogólnie chciałam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że ze mną jesteście i że dzięki wam e, mogę robić to, co robię i że jest to, stało się to po prostu moją tak wielką pasją, że nie wyobrażam sobie dnia bez wejścia na YouTube, czy dodania jakiegoś zdjęcia, czy w ogóle pomyślenia o tym, co ja powinnam dzisiaj nagrać. Naprawdę dziękuję wam bardzo za to z całego serca i mam nadzieję, że będziecie ze mną dalej. Ja nienawidzę takich rzeczy, naprawdę. Bo ja się od razu rozklejam, ale naprawdę dziękuję wam bardzo z całego serca i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Trzymajcie się i buziaki. Pa!